Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Max Elektro. A obok mnie stoi fantastyczne urządzenie marki Philips, to airfryer do beztłuszczowego przygotowywania różnego rodzaju potraw, seria 5000. I już za chwilę właśnie w tym airfryerze przygotuję wiejskie stripsy. Ale wiecie co, one na pewno wyjdą. A wiecie dlaczego? Nie? No to wszystkiego dowiecie się z mojej recenzji, na którą serdecznie Was zapraszam. W Philipsie Ovi opiekanie powietrzem jest możliwe dzięki technologii Rapid Air. Właśnie chodzi o to, że to powietrze otacza potrawę z każdej strony. Oczywiście ono jest gorące i dokładnie je opieka. W tym urządzeniu przygotowujemy potrawy w zdrowy i smaczny sposób. Do dyspozycji macie aż 13 różnych programów gotowania, funkcji gotowania, takich jak smażenie, podgrzewanie, grillowanie i pieczenie. A odgrzewane posiłki w tym urządzeniu zachowują w 100% smak. Zostało to urządzenie wyposażone również w funkcję utrzymywania ciepła. A więc kiedy na przykład któryś z domowników się spóźni, prawda, no to możemy przygotowane wcześniej potrawy włożyć tutaj do tej misy. Zobaczcie, ona tak wygląda. Włączyć funkcję utrzymywania ciepła i po sprawie. A ta misa, ona jest bardzo pojemna, jak na takie małe, zgrabne urządzenie. Zobaczcie, ten element jest wyciągany. Możemy to wszystko myć oczywiście w zmywarce, nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli ktoś lubi, może umyć oczywiście ręcznie. Najważniejsze, że tutaj mamy też taką specjalną powłokę. To wszystko zostało pokryte specjalną, nieprzywierającą powłoką. O, zobaczcie. I już. Słuchajcie, Philips Ovi posiada duży, dotykowy ekran z różnymi przyciskami. Tak, tutaj już jest wszystko zaprogramowane. Słuchajcie, znajduje się tutaj 7 ustawień do przygotowywania mrożonych przekąsek, kurczaka, ryb, mięsa, grillowanych warzyw czy mafinek. Dosłownie, słuchajcie, wystarczy jedno dotknięcie i wybieracie, co chcecie. Obsługa tego urządzenia jest naprawdę dziecinnie prosta. Możecie oczywiście skorzystać z tych zaprogramowanych już wcześniej ustawień, prawda? Tutaj macie takie ikonki, które określają Wam, do czego dany program służy. Czy to jest do pieczenia ryby, czy właśnie do frytek może, no też jak ktoś lubi, ale nie musicie korzystać z tych przycisków, które są tutaj, tych 7 przycisków. Możecie przejść także w tryb manualny i ręcznie ustawić czas i odpowiednią temperaturę. Ale najlepsze, co może być, jeżeli chodzi o Philips Ovi, to fakt, że to urządzenie łączy się z Wi-Fi.
A więc możecie połączyć się z Ovi dzięki specjalnej aplikacji. Ta aplikacja nazywa się NutriU, jest przygotowana na Androida, oczywiście i na iOS-a. Instalujecie ją, jest darmowa, oczywiście konfigurujecie, logujecie się na swoje konto, jeżeli go nie macie, to zakładacie i otwierają się przed Wami nieskończone możliwości przygotowywania potraw właśnie w tym Philipsie Ovi. A aplikacja NutriU jest naprawdę bardzo intuicyjna, prosta w obsłudze, ale przede wszystkim znajdziecie tam setki różnych ciekawych przepisów, które pomogą Wam przygotować wybraną przez siebie potrawę właśnie w tym Philipsie Ovi. Słuchajcie, no ja skorzystałem z takiego przepisu. Przygotowałem wcześniej wiejskie stripsy. Nigdy tego wcześniej nie robiłem. Wiecie, co zrobiłem? Po prostu uruchomiłem aplikację, znalazłem właśnie ten przepis, już Wam pokazuję. I tam krok po kroku wszystko jest napisane, co muszę zrobić. Jak przygotować, jaka panierka i tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie, co jest najciekawsze, że ja mogę bez najmniejszego problemu aplikacją sterować właśnie tym urządzeniem. No to jest świetne. Mamy taką funkcję wyślij ustawienia, czyli wysyłam ustawienia do Philipsa Ovi. I zaraz to zrobimy, tylko najpierw włożymy te stripsy. Zobaczcie. Misa. O, będą 4 stripsy. Oczywiście jak zrobię te 4, mogę zrobić kolejne i kolejne i kolejne. Przepis jest chyba, o ile się nie mylę, dla 4 osób, na 4 porcje jak gdyby. O, zobaczcie. Są 4 stripsy, nie uciekajcie mi. Dobra, i teraz tak, włożymy sobie tę misę tutaj. O, i wysyłamy teraz te ustawienia do Philipsa. Uwaga. Jest, jest. I teraz zacznij gotowanie. Widzicie, co tu się dzieje? Uwaga. Pyk, zaczynam gotowanie i automatycznie włączył nam się Philips Ovi. No prościej chyba naprawdę już nie może być. Słuchajcie, w tej aplikacji także możecie poznawać nowe przepisy, inspirować się poradami od Philipsa, ale także zaangażowanej społeczności, czyli no miłośników kuchennych eksperymentów. Mało tego, jeżeli Wy uznacie, że macie jakiś fajny pomysł na przygotowanie potrawy, możecie w tej aplikacji także umieścić swój przepis, napisać krok po kroku, jak to wszystko się przygotowuje, a do tego jeszcze wysłać zdjęcie waszej potrawy, którą przygotowaliście właśnie w tym airfryerze Philipsa. No naprawdę świetna sprawa. Słuchajcie, no dobra, no to teraz czekamy na zakończenie tego pieczenia.
Pewnie już zauważyliście, że na tym ekranie wyświetla się czas, jaki pozostał do zakończenia przygotowywania, opiekania tych stripsów. Ale żeby to sprawdzić, wcale nie musicie iść do kuchni, no bo przecież Philips Ovi u mnie stoi w kuchni. Wystarczy, że skorzystacie z aplikacji. I na aplikacji macie dokładną informację, ile czasu zostało jeszcze do zakończenia gotowania. No po prostu szał ciał. No raczej nie, szał Philipsa. No uwaga, uwaga, bo zbliżamy się do końca. Zostało 30 sekund. Zwróćcie też uwagę, że to urządzenie jest naprawdę bardzo ciche, więc nie będzie przeszkadzało domownikom, czy to wcześnie rano, czy późno wieczorem, jeżeli coś będziemy sobie chcieli przygotować na ciepło, na jakąś przekąskę. No dobrze, ja już się nie mogę doczekać. Za chwilę będzie PPP, czyli informacja o tym, że zakończyło się przygotowywanie wiejskich stripsów. No to sprawdzamy, jak to wygląda. No, powiem Wam, że naprawdę, zobaczcie, czadzik, czadzik, schowajcie się tutaj na ciepło, jeszcze będziecie, o. No i właśnie o to chodzi w tym Philipsie Ovi, że zobaczcie, z wierzchu wszystko jest pięknie spieczone, prawda? A w środku powinno być wszystko soczyste. No to sprawdzamy. Pewnie będzie za gorące. Ojej, jak paruje, widzicie? Jest mega gorące, ale co mi tam, spróbujemy. Przecież ja muszę Wam powiedzieć, czy wyszły te stripsy, czy nie wyszły. Bomba. Stripsy, wiejskie stripsy z kurczaka. W środku kruche. Rozpływa się to mięso w ustach. Dla mnie to jest świetne naprawdę urządzenie, bo wiecie, no ja jestem gadżeciarzem, jest smart, ale przede wszystkim dzięki aplikacji NutriU no, mam inspirację. Ja też niczego nie muszę umieć, prawda? Nie muszę umieć gotować. Odpalam aplikację, sprawdzam różnego rodzaju gotowe przepisy, robię to, co tam jest napisane, wkładam do Philipsa Ovi i spokój. A poza tym beztłuszczowość albo dodajemy naprawdę niewielkie ilości tłuszczu, najczęściej oliwy z oliwek, oszczędność energii elektrycznej, to wszystko powoduje, że no, to jest taki must have w każdej kuchni. Moja rodzina jest bardzo zadowolona. Jeżeli zastanawiacie się, czy robimy tu frytki, tak, <laughs> robimy, bo każdy w takim urządzeniu robi frytki. Philips Ovi polecam naprawdę z całego serca. Oczywiście do kupienia w sklepach Max Elektro, czy to w stacjonarnych, czy to na ich sklepie internetowym www.maxelektro.pl. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, a ja, póki jeszcze ciepłe, to zjem te stripsy. No jeszcze gorące są. Pięknie parują. Na razie, hej!